Twojej twarzy.
Francesco, papież do ciebie przyszedł.
Francesco.
Dziś czuję się trochę lepiej.
Spokojnie. Pytanie jest następujące. Jaką umowę zawarł chory papież w szpitalu z chłopcem o imieniu Francesco? Pamiętajcie o mikrofonie. Spokojnie.
Papież obiecał, że jeśli wyjdzie ze szpitala, to zagra z chłopcem w piłkę nożną.
No i wiedza na ten temat ma pani Monika.
Francesco.
Dziś czuję się trochę lepiej.
Francesco. Lubisz grać w piłkę?
Lubię, ale teraz nie mogę, bo jestem chory.
Ja też nie mogę teraz. Ale wiesz co, zawrzyjmy umowę. Kiedy wyzdrowiejesz, zagramy razem.
Słowo?
Obiecuję.
Myślę, że nie ma wątpliwości, że